Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel i jestem adwokatem, partnerem w kancelarii IPSO LEGAL i witam się z Wami 20 grudnia. Czas zatem otworzyć 20 okienko w kalendarzu adwokatowym, a w 20 okienku w kalendarzu adwokatowym mamy klauzule kneblujące. Co to są te klauzule kneblujące? To są takie klauzule, które są zawarte w umowach o pracę, czy też w innych umowach zawieranych z pracownikami, kontrahentami danej organizacji, w ramach których ci kontrahenci, pracownicy, czyli wszystkie osoby, które w jakiś sposób potencjalnie mogą być uznane za sygnalistę, wchodzą jakby w zakres ochrony przewidzianej zarówno dyrektywą, jak i ustawą o ochronie praw sygnalistów. I na podstawie tych klauzul właśnie te osoby albo zrzekają się prawa do dokonania zgłoszenia naruszenia prawa, albo zrzekają się ochrony, która jest przewidziana przez dyrektywę i naszą polską ustawę w przypadku, kiedy takiego zgłoszenia naruszenia prawa dokonają i w takim wypadku tutaj zrzekają się ochrony przed działaniami odwetowymi ze strony pracodawcy. I czy w ogóle w umowach z pracownikiem, kontrahentem, czy jakąkolwiek inną osobą, która może być uznana za sygnalistę, mogą znaleźć się takie klauzule kneblujące? Otóż nie. Zarówno z dyrektywy, jak i z projektu naszej polskiej ustawy o ochronie praw sygnalistów wynika, że w przypadku gdyby w umowach o pracę, czy też w jakichkolwiek innych umowach cywilnoprawnych, jakieś postanowienia jakichś regulaminów, zarządzeń, które funkcjonują u danego pracodawcy, znalazły się takie klauzule kneblujące, to one z mocy prawa są nieważne. Czyli nawet gdyby pracodawca próbował się ratować w ten sposób, żeby właśnie ustalić regulamin, na podstawie którego faktycznie pracownicy mogą dokonywać zgłoszeń wewnętrznych, natomiast na przykład żeby oni tych zgłoszeń nie dokonywali, to pracodawca na przykład wymyśli, żeby aneksować umowę o pracę w ten sposób, że jednak pracownicy zrzekają się prawa do dokonywania tych zgłoszeń, no to w takim razie takie aneksy będą nieważne. Tutaj też zwracam Waszą uwagę na to, że w przypadku gdyby pracodawca czy dana organizacja wpadł na pomysł, żeby na przykład w klauzulę poufności konstruować w ten sposób, że jakby dokonanie dokonanie zgłoszenia naruszenia prawa może stanowić złamanie właśnie tej klauzuli poufności, która jest w umowie, to w takim wypadku taka klauzula też z mocy prawa będzie nieważna. No i w związku z tym właśnie nie można jej zmodyfikować w ten sposób, żeby klauzula poufności wyłączała możliwość dla pracownika, czy też dla osoby, która tą klauzulę, na którą ta klauzula poufności jest nałożona, żeby właśnie te osoby nie mogły dokonać zgłoszenia naruszenia prawa w ramach właśnie procedury wewnętrznej, zewnętrznej albo ujawnienia publicznego. To tyle. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście dzisiaj z nami. Zapraszam Was na jutro, we wtorek 21 grudnia. Otwieramy 21 okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia, do jutra.